Cześć wszystkim. Zapraszam na kolejne rozpakowanie. Tym razem będzie to taki trochę grubszy zakup jak dla mnie. Mianowicie odrobina złota, no i troszkę srebra do kolekcji. Całość przyszła w takim pudełeczku. Zamówiona w Metal Market. Tradycyjnie się trochę poczekało, no ale lepiej późno niż wcale. Pociągnijmy tasiemkę. Jest kopertka, tutaj chyba fakturki. Śmieci na bok, chociaż i tak widać ich w kadrze. I co to będzie? Pierwsza srebrna monetka z serii Icon. Nie ukrywam, że na żywo prezentuje się wspaniale. Tylko żeby mi jeszcze chciał aparat ostry złapać. Mona Lisa. Tokelau, Królowa Elżbieta. 1 uncja srebra, $5, rok 2021. Nie ukrywam, że ta seria prezentuje się bardzo dobrze. Jakość wykonania również w mojej ocenie bardzo dobra. Rant ząbkowany. Była całkiem fajna oferta na Metal Market, ponieważ był moment, że kosztowały chyba pod 170 zł. Następnie później znikły i były ciężej dostępne. A tu nagle praktycznie w cenie bulionu. Tutaj przyjdziemy za chwilę. Kolejna z ikonek. Tym razem to był ten pierwszy. Trochę za jasno i ciężko dojrzeć szczegóły, ale widać. Jest to rocznik 2020. Też prezentuje się całkiem ładnie. Również rant ząbkowany. Będę pewnie zbierał, jak pojawią się kolejne. Ale to, co najbardziej mnie interesowało, to tegoroczny złoty suweren. Bardzo ładna monetka.
Wydanie, by nie patrzeć, rocznicowe. Wahałem się, czy kupić może 1/4 uncji, nasz od kangura, czy bądź inną monetę, czy suwerena, ale stwierdziłem, że skoro jest taki motyw trochę bardziej rocznicowy, to zaopatrzę się w takowego. Wygląda super. Nie jest to prawda, to 300 złoto. Tam próba 917, jeśli dobrze kojarzę. No ale prezentuje się bardzo ładnie. Dużo szczegółów, detali. I wzbogaci stack o element ze złota. To tyle w tym rozpakowaniu. Dzięki za obejrzenie i do następnego. Cześć.